Twój kochanek nie podejmuje decyzji. Bo dopóki czekasz, Twoje życie jest w zawieszeniu. Statystyki mówią bardzo brutalnie, że tylko trzy procent romansów kończy się trwałym związkiem. trzy procent. Twoje życie to nie jest dworzec P K P, a Ty nie jesteś spóźnioną pasażerką, która musi koczować na twardej ławce, aż łaskawie przyjedzie spóźniony pociąg. Jeśli słyszysz od kochanka, potrzebuję czasu, to skomplikowane, nie mogę teraz zostawić dzieci, to mam dla Ciebie jedną brutalną wiadomość. Właśnie dobrowolnie oddałaś pilota do swojego szczęścia osobie, która nie potrafi przełączyć nawet własnego kanału. Dlaczego warto obejrzeć i wysłuchać tego epizodu? Bo dziś wyciągnę Cię z tej emocjonalnej nory i pokażę Ci mechanizm, przez który marnujesz swoje najlepsze lata na bycie opcją rezerwową, podczas gdy ktoś inny gra główną rolę w Twoim własnym filmie. Zapraszam. Cześć, witam wszystkich w kolejnym epizodzie. Dzisiaj będzie o roli kochanki. O roli kochanki mówiłam już w podcaście dwadzieścia trzy, ale także podcast dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, czy też epizod dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa były, y, połączone z tym, co zrobić, jak jesteś w niechcianym trójkącie. I także poprzedni poniedziałkowy epizod, y, gdzie mówię o sytuacjach z życia wziętych, także jest o roli kochanki. Koniecznie obejrzyj sobie te epizody, jeśli jesteś w tej roli. A dzisiaj chciałam mm, opowiedzieć mm, z innej perspektywy, która mm, pojawia się ostatnio w zapytaniach od obserwatorek, od um, słuchaczy, mianowicie czekanie. Pytania, jak długo mam jeszcze czekać, co mam zrobić, czy pomożesz mi, aby on odszedł od żony, od rodziny. I zawsze mówię, że ja mogę pracować z Tobą nad e, tym, jak Ty się może zmieni-, możesz zmienić, a nie nad tym, jak się może zmienić Twój kochanek, albo żona Twojego kochanka, albo ktokolwiek inny. I często ludzie, albo kobiety, bo to są bardzo często kobiety, czekają latami na to, aż um, ten jedyny w ich mniemaniu się rozwiedzie, aż wyprowadzi się od żony, aż um, wyjedzie z nią na pierwsze wakacje, spędzi z nią pierwsze święta Sylwestra.
Jakie jest tutaj wyzwanie albo jaki jest tutaj problem? Problem u takich osób jest najczęściej taki, że to one stworzyły sobie iluzję w swojej własnej głowie. One myślą, że ten, ten czas to jest tylko etap przejściowy, a prawda jest taka, że bardzo często u tych osób, u tych kobiet, które są w trybie czekania, to ta, ten tryb, ta poczekalnia staje się ich nowym domem. Myślę, że jeśli jesteś w takiej sytuacji, to czujesz teraz ten uścisk w żołądku, ten chaos. No bo um, poczekalnia, czekanie, aż ktoś coś zrobi, aż ten mężczyzna zdecyduje się na Ciebie, to jest um, efekt oddania sprawczości, Twojej sprawczości. W modelu samocoachingu, z którym pracuję z moimi klientami, nazwałabym tutaj tą y, okoliczność y, y, jednym zdaniem. Twój kochanek nie podejmuje decyzji. No właśnie, a Twoja myśl, Twoja myśl jest najczęściej taka, tylko z nim będę szczęśliwa, tylko on jest the one and only, ten wymarzony. I to Cię trzyma w więzieniu. Ta myśl Cię trzyma w więzieniu, że tylko on jest w stanie Cię uszczęśliwić, że tylko z nim możesz stworzyć szczęśliwy i spełniony związek, że to jest Twój wybraniec. Nie ma takiego kogoś, kto jest wybranym i pasuje w stu procentach, to tylko Cię może uszczęśliwić, bo jest osiem miliardów ludzi na świecie i jest wiele takich osób, z którymi możesz stworzyć związek, jeśli tylko będziesz pracować nad związkiem, nad Waszą relacją, nad wyzwaniami, które się pojawiają w relacjach. Co tutaj jest kluczowe, co jest ważne, aby zrozumieć, jeśli jesteś w takiej sytuacji? Ważne jest to, że mm, często te osoby mają wrażenie, albo naprawdę są o tym przekonane, że ich wartość zależy od tego, czy ten kochanek się na nią zdecyduje, czy nie, czy zostanie przy żonie. I odzyskanie swojej własnej wartości, ale także odzyskanie sprawczości, samosterowności jest kluczowe, bo dopóki czekasz, Twoje życie jest w zawieszeniu. Twoje życie jest poczekalnią. Twoje życie jest często zdeterminowane przez uczucie bezsilności. I w tej bezsilności, w tym czekaniu nie inwestujesz w siebie, nie rozwijasz się, nie budujesz przyjaźni z innymi, bo cały czas czekasz, bo myślisz, że nie, lepiej się nie umawiam na Sylwestra, bo może jednak znajdzie dla mnie czas mój kochanek. Nie, jednak nie planuję jeszcze wakacji letnich albo wakacji zimowych, wyjazdu na nart, no bo może spontanicznie zdecyduje się, że pojedzie ze mną.
Często jesteś w tej roli jak cień. Ja w, pracując w dziale personalnym wiele lat, my nazywaliśmy takie osoby, które są w cieniu takim martwym zasobem, czyli one mają potencjał, ale nie używają go i przez to niszczą, bo nie są na przykład na właściwym stanowisku, bo nie są w właściwej firmie, która odpowiadałaby, czy która pozwoliłaby i wspomagałaby je w y, korzystaniu ze swojego potencjału. I Ty masz potencjał i Ty jesteś wartościowa, niezależnie od tego, czy Twój kochanek się na Ciebie zdecyduje, czy nie. I Ty jesteś samosprawcza i Ty masz wpływ na to, jakie życie będziesz, jakim życiem będziesz żyła. Ale tutaj trzeba przejąć odpowiedzialność za swoje życie. I to jest jedyna droga, żeby przestać czuć się jak osoba w poczekalni, jak koło zapasowe, które wyciąga się z bagażnika tylko wtedy, gdy złapie się um, gumę. Um, I um, wiele osób, które przychodzi do mnie na sesję coachingową i ma tą, tą myśl, w którą głęboko wierzy, tylko z nim, innego rozwiązania nie chcę, nie chcę, żebyś mi mówiła, że mogę wyjść z tego, że jest ktoś inny. Często taka y, współpraca kończy się po jednej, dwóch sesjach coachingowych i nieraz te osoby się zgłaszają po roku, dwóch, jak się okazuje, że kochanek jednak został z żoną, zerwał ten kontakt definitywnie i wtedy okazuje się, że jednak trzeba sobie poradzić bez tego jedynego, który wydawało Ci się, że będzie Twoim partnerem na całe życie. Nie ma takiego czegoś jak partner na całe życie, który jest Ci pisany i którego musisz szukać wśród ośmiu miliardów ludzi. Nie. Jest wiele możliwych osób, z którymi możesz prowadzić relację miłosną i tutaj ważne są oczywiście wspólne wartości, wspólne potrzeby, wspólna wizja, ale przede wszystkim to, że obydwie osoby chcą i działają w tym kierunku i robią wszystko, żeby być ze sobą. Najprawdopodobniej jak jesteś z osobą, która jeszcze się nie zdecydowała, no to nie jesteś jej priorytetem i ona nie chce być może jeszcze z Tobą, ale fakt jest teraz taki, jaki jest. Jakie są konsekwencje? O tym chciałam powiedzieć. One są brutalne i one są przykre i one są um, ściągające w dół, ale chcę je powiedzieć, żebyś um, zdała sobie z tego sprawę, że tutaj niepodjęcie decyzji jest też podjęciem decyzji i ma swoje um, trudne, mocne konsekwencje.
To, co często się zdarza, jeśli przychodzą do mnie osoby na sesję coachingową, które były długi czas w roli kochanki, no to są one całkowicie zgniecione emocjonalnie, przygniecione emocjonalnie. Ich poczucie wartości, własnej wartości bardzo często jest bardzo niskie, spada bardzo często do zera i te osoby nie, zas- nie wierzą, że zasługują na pełne szczęście, na pełną miłość, na faceta, który zdecyduje się na nią w pełni, a nie w połowie, a nie daje im tylko ochłapę pomiędzy, nie wiem, ósmą a ósmą piętnaście rano, jak jadą do pracy i y, Ty wyczekujesz na ten y, telefon, który Ci ratuje emocjonalnie cały Twój dzień. Y, utrata tożsamości to jest to, z czym y, spotykam się także wśród osób, które były kochankami. One budzą się po takim y, romansie i nie wiedzą, kim są. I nie poznają siebie samej. I y, nie wiedzą, kim są, dlatego że całe swoje, y, y, swoją energię i swoje ostatnie lata, gdy były w tej roli kochanki, y, dopasowywały wszystko pod tego kochanka. I gdy tracą tożsamość, to mm, muszą zacząć jakby wszystko od zera, a to jest trudne, szczególnie jak masz, nie wiem, trzydzieści pięć, czterdzieści pięć lat i musisz zacząć siebie pytać, kim ja naprawdę jestem, czego potrzebuję i dokąd zmierzam. No i te osoby bardzo często są zgorzkniałe, są pełne nienawiści i żalu do świata, że to świat ich tak ukarał, a tak naprawdę to y, Ty jesteś y, kowalem swojego własnego losu. I taka jedna twarda, twardy fakt, statystyki mówią bardzo brutalnie, że tylko trzy procent romansów kończy się trwałym związkiem. trzy procent. Czyli szansa, że ten Twój kochanek odejdzie od żony, jest naprawdę niezwykle niska i z tym trzeba się też skonfrontować. Tak samo jak, nie wiem, grałaś może, czy grasz w Totolotka, jak skonfrontujesz się tam z y, statystykami, jaka jest możliwość wygranej, to myślę, że, że przestaniesz grać. Y, warto skonfrontować się z liczbami, z konsekwencjami, z y, rzeczywistością, jaka jest teraz, a nie z potencjałem, potencjałem czy wizją, jaka może być, jeśli on się rozwiedzie, jeśli on odejdzie. Ja zawsze mówię, pracuj najpierw z tym, co jest. Co zrobisz, jeśli za dwadzieścia lat będzie dokładnie tak samo jak dzisiaj? Czy chcesz tak żyć przez następne dwadzieścia lat. I czekanie to też decyzja. I to jest decyzja o rezygnacji z siebie, ze swojego życia, z pełnego związku. I decydowanie się na połowiczny związek, na bycie w cieniu. I ja wiem, że to jest trudne. Ja y, dlatego mam też wiele epizodów dotyczących tego, żeby podjąć decyzję, żeby wejść w swoją sprawczość, żeby y, przyjrzeć się temu dokładnie. Nie jesteś bezsilna, nie jesteś y, ofiarą tych czynników zewnętrznych. Ty w każdym momencie masz możliwość wziąć życie w swoje ręce. Pewnie chciałabyś usłyszeć, żebym Ci powiedziała, jak masz z nim pogadać, co masz zrobić, żeby on się zdecydował. Nie, ja tego nie powiem, bo ja nie wiem, co Ty masz zrobić i w ogóle nie chcę wiedzieć, mnie interesujesz Ty. Czy chcesz tak dalej żyć? Ja nie mam magicznej sztuczki, nie mam trzech trików, y, gdzie nagle y, on rzuci wszystko i zdecyduje się y, na życie z Tobą. To, na co masz wpływ, to na swoje myśli, na swoje emocje, na rezultaty, które chcesz mieć w swoim życiu. I jeśli jesteś na to gotowa, aby przyjrzeć się temu, aby spojrzeć, co we mnie jest takiego, że nie potrafię zadecydować, że ta nadzieja jest większa niż realia, niż statystyki, niż fakty. Dlaczego trzymam się tak kurczowo tej jednej wersji? Zapraszam Cię na sesję coachingową. Pokażę Ci tam inne perspektywy. Popracujemy nad tym, co jest w Tobie takiego, że no właśnie, że może masz niskie poczucie własnej wartości i myślisz, że nie zasłużyłaś sobie na pełne szczęście, albo że wierzysz w to, że tylko on jest w stanie Ciebie uszczęśliwić. Jeśli masz dosyć bycia tą drugą albo tym drugim, bo też zdarzają się mężczyźni, którzy czekają w tej roli. Spójrz pod ten epizod, tam masz link, gdzie możesz od razu wykupić sesję coachingową, zarezerwować w kalendarzu termin i przyjrzymy się wtedy, co już dawno chce być wykonane, zrobione, żebyś mogła z powrotem wrócić do swojej sprawczości. Napisz do mnie, umów się na sesję. Spójrz także na moje media społecznościowe, jestem niemalże na wszystkich, spójrz na Instagram, tam daję wiele impulsów także w obszarze tego, jak podjąć decyzję. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za Waszą uwagę. Będę się cieszyć, jeśli skomentujesz, jeśli napiszesz, jakie Ty masz spostrzeżenia, Proszę tylko zawsze o szacunek dla siebie nawzajem, bo to, że nie byłeś nigdy, czy nie byłaś nigdy w takiej sytuacji, to najprawdopodobniej nie masz zielonego pojęcia, jak trudne jest czasami podjęcie decyzji i nie musisz wszystkiego rozumieć, ale możemy traktować siebie wszyscy z szacunkiem i wspierać się nawzajem. Dziękuję, kochani, i do następnego razu. Rise up and play. Twoja Honorata.